Proszę, dobijmy na moim kanale 50 subów, żeby nagrywać live'y. Proszę was, bo ja bym chciał bardzo nagrywać live'y o Fortnite. Proszę, zostawcie dla Jana Pawła II. I ktoś będzie ze mną grał, ale nie powiem wam kto, bo to jest tajemnicza osoba, powiem wam. I jak będziemy nagrywać live'y, to powiem, kto to jest. Dobrze? Zaczynamy grać. Ogólnie ja dawno już nie grałem, ale ostatnio zrobiłem piękne akcje. Ta tajemnicza osoba by wam powiedziała, ale właśnie teraz to potwierdziła. Ogólnie ja zawsze lecę na stację. O, nie pytajcie się, co to jest. To jest budowla z klocków, bo my wzięliśmy to z internetu, bo to było tak, że taka wieża Eiffla, ale to jest bardzo naciągana wieża Eiffla niż wieża Eiffla, prawda? To jest prawda. Na razie nie mam za dobrego lootu, ale może jakiś będzie zaraz. Dobra. Jak dobijemy 50 subów, tak będę wam dziękował. Bo ja chcę zdobyć 50 like, tych subskrypcji, żeby nagrywać te live'y. Każdy by chciał nagrywać praktycznie live'y. A ja bym chciał naprawdę nagrywać live'y. Ta tajemnicza osoba by była chciała ze mną, tak? I to o Fortnite, a o Fortnite bardzo lubi. O, a wiecie, że Mr. G tak lubi Jacka Frosta, że nawet mu daje lody? Bo ostatnio wrzucił to na Instagramie, jak karmi Jacka zupą. Naprawdę. Jak karmi Jacka zupką. Jego ulubioną Jacka. Hy.
Ogólnie ten pisk to nie pyta się, co to za był. To był pterodaktyl. Tak, bardzo ładnie. Tak, tak. <laughs> To tajemnicza osoba mnie rozśmieszyła, ale nie. To prawda, że mnie rozśmieszyłaś? Rozśmieszyła. Ogólnie powiem, że to jest ona, ale nie wiecie, kto to. To prawda.
Jan Pan II.
To ja.
Prosi o lajka. Dziękujemy za obejrzenie.